Pan z wami. <clears throat> Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Oto słowo Pańskie. Siostry i bracia, ta dzisiejsza uroczystość to zaproszenie do wielkiego dziękczynienia wobec Boga, którego miłość nas nigdy nie opuszcza. Tak jak Mojżesz, który przeżył ogromny szok, gdy schodził z góry Syjon, z góry Synaj z tablicami kamiennymi i widział Izraela tańczącego wokół złotego cielca i rozbił te tablice z wściekłości. I Bóg chciał wytracić ten naród za bałwochwalstwo. Ale Mojżesz błagał o miłosierdzie dla tego ludu, żeby tego nie robił. Wyprowadził go z niewoli, dał mu przejść cały szmat pustyni, darował mu ten grzech. Dzisiaj otrzymuje drugi raz tablicę. Jak widzimy, składa Bogu głęboki ukłon, oddaje Mu cześć, ale mówi: Panie, czy Ty pójdziesz pośród nas? Jesteśmy ludem o twardym karku, ale przebaczasz winy, przebaczasz grzechy, czynisz nas swoim dziedzictwem, mimo naszego bałwochwalstwa, naszego odejścia od Ciebie, że Pan idzie pośród nas. I taki jest Bóg, który daruje człowiekowi wiele grzechów, bo ciągle zabiega o nasze zbawienie.
I nie opuszcza nas z powodu naszych grzechów, ale tym bardziej chce nam okazywać miłosierdzie jako kochający Ojciec. I ta Jego miłość nigdy od nas nie odstąpi. Będzie nam towarzyszyć, towarzyszyć do końca naszych dni. Tak jak dzisiaj mówi Ewangelia, właśnie po to Bóg posyła swojego jedynego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. To jest Boży zamiar, to jest Boża wierność, to jest Boża miłość, która się nie zniechęca naszymi grzechami, ale ciągle chce nas ratować, mówić do człowieka, wyzwalać go z jego grzechów, prowadzić go w jego życiu i obdarzać zbawieniem. Możemy też nieraz mówić, jak to możliwe, że Bóg jest tak wierny, tak kochający i tak wielki. Dzisiaj wiemy, że świętujemy Dzień Dziękczynienia przy Świątyni Opatrzności, której zamiar narodził się w sercach Polaków po Konstytucji Majowej, gdy byliśmy już na krawędzi rozwodów, utraty niepodległości na wiele, wiele lat. To wotum nie powstało wtedy nigdy, ale już wtedy, w trudnym momencie też uważał i rząd, i naród, że trzeba Bogu dziękować za Jego obecność w naszej historii. I ta idea trwa do dziś. Trzeba Bogu dziękować, bo mimo różnych utrapień, naszych niewierności, niewoli, jakie przeszliśmy, wojen, których doświadczaliśmy, Bóg nas nigdy nie opuścił. I tak jest do dziś. To człowiek może Boga opuścić, ale Bóg nigdy człowieka nie opuści. Gdybyśmy śledzili choćby czasy zaborów, kiedy świątynia Opatrzności zaledwie poświęcono kamień węgielny i nigdy nie była zbudowana aż do naszych czasów, to przecież całe zabory, jakie były, ta najstraszniejsza niewola, jaką przechodziliśmy, to bohaterstwo wielu ludzi, przede wszystkim rodzin, gdzie przekazywano wiarę młodemu pokoleniu, gdzie pielęgnowano pamięć historii, gdzie czczono Dziewicę Maryję, Królową Polski, gdzie pielgrzymowano do Częstochowy nieustannie, by u Maryi szukać wstawiennictwa i opieki. To były też czasy, kiedy wiele osób z wysoko urodzonych rodów arystokracji, ziemian zakładało liczne zgromadzenia zakonne, które formowały młodzież.
Kształciły rodziny, małżeństwa, odradzały środowiska robotnicze. To był Honorat Koźmiński, Bożenckie, Marcelina Darowska, Franciszka Siedliska i wiele, wiele osób, trudno wszystkie wymienić, które w tych czasach, gdy Polski nie było na mapie, zakładały Urszula Leduchowska, zakładały zgromadzenia zakonne, które służyły formowaniu społeczeństwa na wszystkich jego płaszczyznach i dzięki temu przetrwaliśmy, nie utraciliśmy swojej godności ani wolności. Za to Bogu dziękujemy. Dzisiaj jest nie inaczej. Trzeba walczyć o wiarę młodego pokolenia. Trzeba przekazywać historyczną pamięć o Bogu, który nas nigdy nie opuścił, o Dziewicy Maryi, Królowej Polski, to zawsze była dla nas opiekunką, nauczycielką i królową. Trzeba to przekazywać. Czy to robimy? Jak słyszymy dzisiaj, Pan Bóg nie chce nikogo potępiać. Po to posyła swojego jedynego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie podlegał potępieniu, ale kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Kogo to dotyczy? Nie myślmy, że pogan, którzy może nie poznali nigdy Boga, ale ludzi ochrzczonych, ludzi, którzy otrzymali w Kościele jakieś sakramenty, może zawarli małżeństwo i odrzucają Boga, bo Go nie poznali, bo wiary w Niego nie pielęgnowali. To nie Bóg potępia człowieka, ale człowiek sam siebie skazuje na potępienie. Dzisiaj przychodzą młodzi ludzie dokonywać apostazji, mówią często, bo ja nigdy w kościele nie byłem. Ja skończyłem na pierwszej komunii, więcej nie otrzymałem. Albo niektórzy mówią, nie chodzę do kościoła, bo kościół tylko pożera pieniądze. Pytam, ile dałeś, jak nie chodzisz przez dwadzieścia trzydzieści lat? Co ci kościół? Kościół pożar. Co za wizja w ogóle kościoła, prawda? W młodym człowieku, skąd to się bierze? Zobaczmy, że człowiek siebie potępia, bo nie poznał Boga, bo nie poznał wiary. On odrzuca coś, czego nigdy nie miał, ale przecież za każdą taką postawą stoi czyjeś zaniedbanie. Bo się wiary dziecku nie przekazali. Jako chrzestni często też nie spełnili swojego obowiązku. I to jest problem. Nie po stronie Boga, który Bóg nie chce nikogo potępiać, To, czego dokonał dla nas, sobie trudno wyobrazić, że stał się człowiekiem, umarł na krzyżu za nasze zbawienie, zmartwychwstał i przyniósł nam przebaczenie grzechów i nadzieję nowego życia. Co można więcej uczynić? Nie ma większej miłości jak ta, którą widzimy na krzyżu. Miłość, która nikogo nie potępia, za wszystkich umiera, wszystkim chce dać zbawienie, ale człowiek może siebie potępić, bo odrzuci ten wielki dar Boga. I powtarzam jeszcze raz, często osoby, które były jakby na progu wiary, które są włączone w Kościół, nic nie zrobiły poznać Boga. Moi drodzy, poważna sprawa dzisiaj nasze pokolenie. Patrzmy na minione wieki, nawet na czasy wojny, gdzie tylu było świętych w obozach, oddawali życie za wiarę, za Kościół, za ojczyznę. Tylu było również zesłańców różnego typu, a dzisiaj obojętność, często jakby zapominamy, że jedni za drugich odpowiadamy w tej kwestii, ucząc, na czym polega chrześcijańskie małżeństwo, na czym polega praktykowanie wiary, ucząc również modlitwy, przekazując doświadczenie Boga, jakie przecież każdy z nas ma w swoim życiu. Trzeba ratować się przed tym, by nie być potępionym. Kto wierzy w Bożego Syna, ten nie podlega potępieniu. Bóg posłał swojego Syna nie po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. A dziękczynienie to również mówienie o Bogu w naszych dziejach, w naszej historii, w naszym osobistym życiu, by współczesne pokolenie również znało Boga i uczyło się chodzić Jego drogami. Wielkie zadanie przed nami, wielkie dziedzictwo, które trzeba podjąć, byśmy wszyscy stawali się królestwem jedynego Boga, gdzie Chrystus jest królem i Maryja królową Polski. Amen.